Welcome, z tej strony Agnostic, to jest taki szybki unboxing myszki rat siedem firmy Mad Catz. Oczywiście tradycja YouTube nakazuje przedstawienie produktu po jego zakupie, później pobieżnie przedstawię jej funkcję, jak i oprogramowanie. A na koniec wydam wyrok, czyli w sumie to prawie recenzja. <laughs> I jeszcze taka ciekawostka. Mad Catz wykupił Saitek'a za trzydzieści milionów dolarów. Nie wiem, czy to funkcjonuje w ten sposób, że Saitek już wcale nie będzie produkował, czy po prostu pod nazwą Mad Catz, czy coś w tym stylu, ale wiem, że ta myszka na początku była dostępna jedynie pod nazwą Saitek, a z czasem pojawiła się właśnie pod nazwą Mad Catz. Oczywiście jest ona już na rynku dosyć długi czas, natomiast ta wersja jest dosyć nowa, jest to wersja czerwona, lakierowana i właśnie przedstawię jej zalety i wady. Na ekranie już macie pierwsze spojrzenie na myszkę, zaraz jeszcze pokażę, co jest w środku tego pudełka więcej. Oczywiście o opakowaniu nie będę się wypowiadać, bo co tam mam mówić, że jest kwadratowe, dwadzieścia centymetrów długości, trzydzieści szerokości i tak dalej. Oczywiście to nie jest potrzebne, także tutaj jeszcze pokazuję wam dodatki, jakie możemy tutaj zmieniać w tej myszce, bo jest ona właśnie taka kustomizowana, czyli po prostu możemy wymieniać parę tutaj części, na przykład na ten mały palec, tutaj na to środek dłoni i tak dalej. Ten ostatni kawałek myślałem, że jest identyczny taki jak w standardzie, natomiast jest on troszeczkę wyższy po prostu. Jeżeli chcemy trzymać dłoń troszeczkę wyżej, to właśnie możemy wymienić ten ostatni kawałek, a wygląda on identycznie. Jeżeli byśmy nie nałożyli na myszkę, to po prostu nie ma mowy, że się byśmy kapnęli. I teraz jeszcze papierki wam pokażę. Oczywiście tutaj jakaś instrukcja przedstawiająca, co on tam posiada, czy jak to zbudować. Właśnie coś takiego. Chyba każdą funkcję właśnie opisuje. I tutaj w programie trochę było napisane. Oczywiście mamy tutaj jeszcze jakieś reklamy, jak zwykle w każdym pudełku muszą być reklamy, no Boże. I oczywiście jakąś gwarancję. Teraz przejdę do myszki, pokażę, co tam można ustawiać i tak dalej. Tutaj właśnie dzięki temu, takiemu przyciskowi możemy zdejmować tą tylnią część. Ja osobiście używałem tej gumowej, którą właśnie teraz przyczepiam. Można ją ustawiać na różnych odległościach od przycisków myszki. Wcale się nie rusza, dopiero po naciśnięciu tego przycisku u dołu coś tam się właśnie poruszy. Teraz przejdę do możliwości zmiany obciążenia. Mamy tam pięć takich ciężarków, takich kółek. Każdy z nich waży sześć kilo, jest to taka nowa technologia, która pozwala na takie duże obciążenie w takim małym miejscu. Nie no, oczywiście żartowałem. Ta myszka jest mimo wszystko ciężka jak na myszkę, ale każdy z tych kółeczek waży sześć gramów. Ja osobiście wyjąłem je wszystkie, a mimo wszystko troszeczkę za ciężka jest dla mnie ta myszka.
Chyba ze względu na ten lakier, ponieważ na bokach też jest ten lakier i nie ma za dobrze jak jej podnieść, ponieważ gdy jest ciepło lato, ręka jest troszeczkę spocona i zsuwa się z łatwością z tego lakieru i naprawdę ciężko podnieść tą myszkę, dlatego to jest naprawdę nieprzemyślane. Na ten bok, na mały palec akurat jest zmiana na gumowy przycisk, na gumową część, natomiast tamta mi również nie odpowiada, bo ten, ta guma jest taka mocna, że ten palec się męczy i akurat tam mi bardziej odpowiada lakier. I tak to mam zazwyczaj dwa przyciski, natomiast od strony, gdzie jest ten Precision Aim, taki czerwony przycisk, który właśnie zmniejsza rozdzielczość D P I, od tego jest znany właśnie R A T, to tam powinna być gumowa powierzchnia, naprawdę. Albo powinno to być zmienialne, albo właśnie na stałe gumowa powierzchnia, tam gdzie jest właśnie kciuk. O, tutaj właśnie jest ten czerwony przycisk, właśnie go kliknąłem i to mi się wsunęło do środka ta część. U góry to się właśnie stabilizuje, ja natomiast nie mogłem wtedy to znaleźć, jak to nagrywałem, bo oczywiście komentuję już po nagraniu. U góry tam się wsadza właśnie, przekręca taką śrubkę i wtedy to się stabilizuje mocniej, natomiast nie mogłem tego znaleźć. U dołu oczywiście mamy powierzchnie teflonowe, dosyć cienko wyglądają niestety. Znaczy na cienkiej powierzchni są chyba przyczepione, myślę, że szybko by się starły. I to tyle. Laser oczywiście mamy sześć tysięcy czterysta D P I, ja i tak połowy nie będę używać. Dla mnie myszka powinna mieć do czterech tysięcy D P I, przynajmniej ja tyle będę używać. Myślę, że chyba przy większych rozdzielczościach przydają się właśnie te większe ilości D P I. Nie jestem tego pewien, ale właśnie z tego co pamiętam to tak jest. Za myszkę zapłaciłem dziewięćdziesiąt dziewięć euro, czyli jakieś czterysta dwadzieścia złotych, około coś w tym stylu. I osobiście nie polecam tej myszki nikomu, ponieważ właśnie przynajmniej tej wersji lakierowanej, bo nie można złapać dobrze tej myszki. Natomiast fajna jest opcja, że można fajnie sobie rozprowadzić palce po bocznych przyciskach i również na rolce. Zazwyczaj to jest dosyć ściślone i nie ma miejsca na to. Na tej myszce możemy sobie ustawić, że będziemy mieli taką możliwość. Rolka ogółem jest bardzo fajna, ta druga rolka też bardzo fajny mechanizm. Natomiast ogółem to nie podoba mi się ta myszka ze względu na ten lakier może, może dlatego. Tutaj troszeczkę za bardzo różowo na tej kamerze wyszło. Jest to dosyć czerwony, ładnie wygląda ta myszka. Jeżeli chcemy sobie powiesić na ścianę ja jako obraz, to właśnie to będzie bardziej pasować niż do biurka, do gry. Ogółem to całkiem kreatywnie właśnie zaprojektowana, motyw z drugim kółkiem i przyciskiem do zmniejszania D P I w trakcie gry. Bardzo mi się spodobał, ale no troszeczkę jej brakuje do takiej profesjonalnej myszki gamerskiej, którą można naprawdę stosować w każdej grze i tak dalej, która sprawdza się na każdą sytuację, to no bra- brakuje jej dużo do takiej myszki.
Chociaż myślę, że gdyby wprowadzić do niej parę poprawek, to mogłaby być całkiem niezła. Używałem ją jakieś dziesięć godzin, z tego co zauważyłem, to właśnie najbardziej ręka się męczy podczas podnoszenia myszki, także jeżeli nie mieszkasz na Syberii albo gdzieś, gdzie nie pocą ci się ręce z ciepła, to nie polecam kupować tej wersji. Nie testowałem tych bardziej matowych, ale myślę, że byłoby dużo bardziej przyjemniejsze w użytkowaniu. Lakier pasuje jedynie do lewego i prawego przycisku. Tam naprawdę bardzo dobrze się wpasowuje i nie przeszkadza w niczym. Także myślę, że z informacji, które tutaj przedstawiłem, można już wyrazić jakieś zdanie na temat tej myszki. Teraz przejdę jeszcze do oprogramowania. Jest to takie okienko z czteroma zakładkami. Niestety nie można ustawiać jego wielkości, nie można go pomniejszyć ani nic w tym stylu, co troszeczkę jest frustrujące. Tutaj mamy do ustawienia cztery tryby rozdzielczości D P I, czyli po prostu szybkość myszki, a na dole o jaki procent ma zmniejszać precision aim właśnie szybkość tej myszki. I tutaj właśnie możemy zobaczyć na myszce takie cztery właśnie przyciski, takie świecące diody, które wskazują, który poziom właśnie szybkości teraz mamy ustawiony. W trzeciej zakładce możemy edytować zastosowanie przycisków, jak i zapisywać profil, wybierać właśnie jeden z tych trzech profili, aktywować profil i tak dalej. Możemy obkręcić sobie tą myszkę dookoła, <laughs> nie wiem po co, ale można to zrobić właśnie. Także po prostu takie tutaj główne ustawienia. Mamy ogółem do wyboru trzy profile. O profilu, który wybraliśmy, informuje nas kolor diody znajdujący się na myszce. Z tego co pamiętam, to każdy przycisk może wykonywać osiemnaście przycisków, także można na przykład na jeden przycisk ustawić sobie swoje nazwisko i imię, czy coś w tym stylu, tak jak ja przed chwilą tutaj imię pokazałem sobie na kółku, zastosowałem. Może to być przydatne, jeżeli odpisujemy często taką samą rzecz na czacie, po prostu ustawiamy sobie taką kombinację przyciski, jak na przykład przycisk do pisania, później napisany tekst i enter, i wszystko to za jednym razem wyśle ten jeden przycisk. Także myślę, że już wszystko co najważniejsze omówiłem dotyczące tej myszki. Mam nadzieję, że się czegoś nowego dowiedziałeś, jeżeli chciałeś sobie kupić tą myszkę. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!